Witam w medytacji. Wróć do siebie, głęboka medytacja równowagi. Znajdź wygodną dla siebie pozycję, najwygodniejszą. Nie poprawiaj nic na siłę. Pozwól, żeby ciało samo znalazło swoje miejsce. Zamknij oczy i nic nie rób. Naprawdę nic. Oddychaj. Nie głęboko, nie specjalnie. Po prostu pozwól oddechowi być. Tak jakby oddychało się samo. Z każdym wydechem coś mięknie. Ramiona przestają dźwigać. Szczęka puszcza napięcie. Brzuch przestaje się pilnować. Ciało przypomina sobie, że nie musi, że nie musi już nic. Wyobraź sobie, że schodzisz do siebie jak po cichych schodach, stopień po stopniu, bez pośpiechu. Im niżej schodzisz, tym mniej myśli idzie za tobą. One zostają u góry. Nie walczysz z nimi. Po prostu nie są już potrzebne. Jesteś w miejscu, gdzie panuje cisza, ale nie pustka. To cisza pełna, bezpieczna, znajoma. Poczuj to teraz. Tu nie musisz nic naprawiać, nic rozumieć, nic osiągać. Emocje, które były głośne, teraz siadają obok, jak zmęczone dzieci. Nie znikają, po prostu przestają krzyczeć. Oddychają razem z tobą. Oddychaj.
Poczuj środek siebie, nie w głowie, nie w myślach. Głębiej, głębiej, jeszcze głębiej. Tam, gdzie zawsze był spokój, nawet gdy o nim zapomniałeś. Tu jesteś cały, niezależnie od tego, co się wydarzyło, niezależnie od tego, kim byłeś przed chwilą. Z każdym oddechem wracasz do równowagi, do wytchnienia, do siebie. A jeśli pojawi się myśl, pozwól jej przepłynąć, jak liść na wodzie. Nie zatrzymuj jej, nie oceniaj. Woda sama niesie dalej, sama niesie ten liść dalej. Zostaje tylko odczucie, ciepło, lekkość, delikatne odpłynięcie. Czujesz to? Poczuj to właśnie teraz, jak odpływasz, jak czujesz się lekki, jak nic nie musisz. Czujesz ciepło, jak dobrze ci w tej chwili. I teraz właśnie, w tej chwili, dokładnie teraz, nie ma nic, co trzeba robić, a nie zrobić. Nie ma nic, czym trzeba się stać. Jesteś i to wystarczy. Zostań tu jeszcze chwilę, tak długo jak chcesz, a gdy będziesz gotowy wrócić, zabierz ze sobą ten spokój. On należy tylko do ciebie, właśnie do ciebie.